Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie o czymś bardzo ważnym, a mianowicie o projekcie ACTA. ACTA jest to międzynarodowe porozumienie dotyczące walki z naruszeniami własności intelektualnej, jak i jest również porozumieniem przeciwko produktom podrabianym. W teorii projekt miał, miałby chronić wartość intelektualną, a w praktyce może on całkowicie ocenzurować internet i doprowadzić do śledzenia, monitorowania tego, co w internecie robimy. O projekcie zadecydowano za naszymi plecami, jak i zostanie on wprowadzony bardzo szybko, a mianowicie już dwudziestego szóstego stycznia. A rząd jakoś, a rząd jakoś niespecjalnie chce informować o tym opinię publiczną. Już za tydzień ACTA w Polsce wejdzie w życie. Jeśli ją podpiszą, żegnamy się z demotami, kwejkami, YouTube'em, Facebookiem, Wikipedią i innymi tego typu stronami. Wszystko zanim trafi do sieci przejdzie przez rząd, więc de facto będzie to to samo co z telewizją, czyste niewolnictwo ze strony N W O. Zatem ściąganie piosenek, filmów, jak i wrzucanie w sieć będzie nie tyle co niemożliwe, ale utrudnione. Nawet filmiki z gier, które wrzucamy tutaj na YouTubie bez praw autorskich, zostaną zablokowane, przez co YouTube możliwe, że upadnie. Czy możemy tutaj mówić o takim powrocie komuny do Europy? Mimo że negocjacje do tego traktatu są zakończone, nadejdą na pewno kolejne próby cenzurowania internetu, między innymi SOPA w U S A i ograniczenie naszego dostępu do produktów niezbędnych do życia, czyli próby regulacji rynków ziół, witamin i suplementów. Już dziś na mocy SOPA padł szereg stron, w tym Mega Upload, a w odwecie grupa Anonymous zaatakowała strony rządowe i ko- korporacyjne związane z prawami autorskimi. Universal Music kropka com do tej pory nie wstaje, strona F B I, F B I została po dwóch godzinach, czyli widzicie, nawet stronę F B I potrafili zlikwidować na dwie godziny. No i jutro na pewno inne strony padną, jeżeli chodzi o te projekty SOPA i PIPA w Ameryce. Ale na tym się na pewno nie skończy, polecą też ludzie, którzy oglądali film, jakieś anime online, pobrali cokolwiek, czy stawiali jakiś film, który się nie spodoba komuś na górze. Do tego skrzynki pocztowe, jak i G G, Plus, Skype będą monitorowane dla rzekomego zmniejszenia przestępczości. Mało tego, nasi usługodawcy internetowi będą tak jakby specjalną policją. ACTA nałoży na nich, nałoży na dostawców internetu obowiązek inwigilacji danych przesyłanych przez klientów.
podejrzanych o obrót nielegalnymi materiałami. Czyli dostawca będzie musiał regularnie przechowywać i dostarczać policji całą historię naszego internetu wraz z prywatnymi rozmowami. Tutaj przeczytam wam taki mały artykuł. Google zagroziło wyłączeniem swoich usług. Efekt natychmiastowy. SOPA idzie do kosza. Obrona wolnego internetu okazała się skuteczna. Wygląda na to, że groźby wielkich protestów, które miały ruszyć już pojutrze, dały oczekiwany skutek. Potęgi internetowe, takie jak na przykład Wikipedia, Google, Twitter, Facebook, Reddit i wiele innych, także twórcy oprogramowania i gier, czy producenci sprzętu wyraziły otwarty sprzeciw wobec nowego prawa antypirackiego SOPA, Stop Online Piracy Act, popychanego przez organizację E S A. Dziś wzbudzający kontrowers- kontrowersje pakiet prawny stracił poparcie amerykańskiego Białego Domu, a przez niego cała sprawa zwyczajnie rypła się. Administracja Baracka Obamy, prezydenta U S A, w of-, w oficjalnym oświadczeniu stwierdziła, że zdaje sobie sprawę z tego, za-, że za zagraniczne serwisy internetowe są poważnym problemem, jeśli chodzi o piractwo, i wymaga on poważnej odpowiedzi ze strony prawa, ale nie będzie wspierać rozwiązań prawnych, które ograniczają wolność słowa, zwiększają zagrożenie w sieci i hamuje rozwój wolnego internetu. Najwidoczniej w Europie brakuje giganta pokroju Google, który mógłby jednym słowem przywrócić niektórym zdrowy rozsądek. No jak widzicie, w Ameryce mają Google'a, mają innych, którzy mogą się przeciwstawić. No, w Europie wątpię, że ktoś przeciwstawi się, bo kto nas obroni przed ACTA? Także nie będziemy mogli wrzucać praktycznie filmików, do których nie mamy praw autorskich. Wszystkie nasze rozmowy na G G i innych komunikatorach będą śledzone. No i zostanie ograniczony dostęp do, tak jak czytałem, ziół, suplementów, witamin. Także rozsyłajcie ten filmik dalej. Jeżeli nie zgadzacie się z ACTA, to klikajcie łapki w górę, wypowiadajcie się w komentarzach. Każda wypowiedź jest ważna. Dobrze by było, gdyby więksi komentatorzy YouTube zabrali głos, mają oni, wiadomo, większą ilość odbiorców, jak i większy szacunek wśród internautów. W deskrypcji dam wam również link do stronki na Facebooku. Możecie kliknąć lubię to i tak jakby staniecie naprzeciw tego ACTA. No i to jest naprawdę taka jedna wielka porażka. Ale z drugiej strony, moim zdaniem przynajmniej, jest to niemożliwe całkowite kontrolowanie internetu i tego, co w nim robimy. Ale też nie wyobrażam sobie, żeby wszystko, co piszę, każde zdjęcie, jakie chcę wysłać, żeby to przechodziło przez rząd, dopiero jeżeli im się spodoba, to zostanie to puszczone. Yy, także nie wiem, nie wiem jak to będzie, zobaczymy za tydzień.
Na pewno wywoła to wiele kontrowersji, dużo ludzi się z tym nie zgodzi, bo gdzie tu wolność, jeżeli jesteśmy kontrolowani na każdym kroku. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten taki news, można tak powiedzieć, bo wszystko było robione za naszymi plecami, ominięto demokrację. Po prostu rząd chce to podpisać bez tak jakby zgody ludności. Dążą do tego, żeby jak najbardziej nas kontrolować. Nie zdziwiłbym się, gdyby za pięć lat chcieli nam wszczepić chipy w dupę. Praktycznie nie pierdniemy, żeby oni się o tym nie dowiedzieli. No i co? Tyle z tego newsa. Teraz przejdziemy do gameplaya. Jak widzicie, mapka Arkaden. Ciekawa gra to była już na samym początku, pewnie zauważyliście, że zaczynam bez głównej broni i zamiast y, killstreaków z klasy szturmowca zaliczam mi killstreaki z klasy specjalisty. Nie wiem czemu, ale jakiś bug był na hoście, jakiś błąd, lagi. Stałem się niewidzialny, potem wycinałem wszystkich, jak widzicie, nożem. Pisali, że jestem cheater, a po prostu sam nie wiedziałem, o co chodzi. Po prostu wykorzystywałem to, biegałem po mapie i wycinałem wszystkich. I to była wina hosta, ale to jeszcze też było przed tym takim większym update'em M W trzy. No i po tym update'zie już takich bajerów nie było. Co prawda można zauważyć w M W trzy, że szerzy się kamperstwo i to już naprawdę tak chamskie, że głowa boli. Bo na przykład nie rozumiem czegoś takiego, jak można kampić w rogu z na przykład wyrzutnią R P G. Wiecie, o co chodzi, kampić i mieć jeszcze bazukę, no to już jest, to już jest coś po prostu naprawdę chamskiego. No i ludzie tak grają, ludzie tak grają, kampią z bazukami, więc to by było wszystko w sumie w tym odcinku, w tym filmiku. Także komentujcie, oceniajcie, wypowiadajcie się, jeżeli chodzi o pierwszą część tego filmiku. Rozsyłajcie go dalej i na razie.